Beagle, doskonały detektyw. Oto pięć ciekawostek, o których nie miałaś pojęcia. Kolorowy nos. Nos beagla może być czarny, brązowy, różowy lub piegowaty. Kolor nosa często zależy od koloru sierści psa. Słynne uszy. Charakterystyczne długie uszy beagla nie tylko dodają uroku, ale również pomagają w tropieniu. Opadające uszy unoszą zapachy z ziemi, kierując je w stronę nosa psa. Aparycja. Typowe beagle mają krótką, gładką sierść, która występuje w różnych kombinacjach kolorów, najczęściej trójkolorowych – czarny, biały i brązowy lub dwukolorowy, biały i cytrynowy. Słynny beagle. Najsłynniejszy beagle na świecie to Snoopy, bohater komiksu. Historia rasy. Beagle to jedna z najstarszych ras psów myśliwskich, której korzenie sięgają czasów starożytnych Greków i Rzymian. Rasa to była hodowana głównie do polowań na zające i małe zwierzęta. Zaobserwuj nas po więcej psich ciekawostek.